Rozdział szósty. Winston pisał w swoim dzienniku. Miało to miejsce trzy lata temu. Był ciemny wieczór, znalazłem się w wąskiej bocznej uliczce, nieopodal jednej z dużych stacji kolejowych. Stała przy wejściu pod lampą, która prawie nie dawała światła. Miała młodą twarz, bardzo mocno umalowaną. Tu właśnie makijaż tak tam nie podziałał. Biel twarzy kojarząca się z maską i jej jaskrawo czerwone usta. Partyjne kobiety nigdy się nie malują. Byliśmy sami na ulicy, nie było tyle ekranów. Powiedziała dwa dolary. Ja... Chwilowo nie dało rady pisać dalej. Zamknął oczy i przycisnął do nich palce, próbując wypchnąć obraz, którego prześladował. Odczuwał prawie obezwładniającą pokusę, żeby wykrzyczeć serię przekleństw, co sił w płucach, albo żeby walić głową w ścianę, przewrócić kopniakiem stół i wyrzucić kałamarz przez okno. Wykonać dowolny, gwałtowny, hałaśliwy lub bolesny gest, który pomoże zagłuszyć prześladujące go wspomnienie. Najgorszym wrogiem człowieka, stwierdził, był jego układ nerwowy. W każdym momencie wewnętrzne napięcie może przybrać formę jakichś zewnętrznych objawów. Przypomniał sobie mężczyznę, którego spotkał na ulicy parę tygodni wcześniej. Wyglądał jak całkiem zwyczajny członek partii, czterdziesto, może czterdziestopięcioletni. Raczej wysoki i szczupły, z teczką w dłoni. Dzieliło ich zaledwie kilka metrów, kiedy lewą stronę twarzy tamtego mężczyzny nagle wykrzywił spazm. Powtórzyło się to w chwili, kiedy się mijali. Był to tylko skurcz, dreszcz, ruch tak błyskawiczny jak migawka aparatu, ale ewidentnie nawykowy. Winston pomyślał wtedy, ten biedak już nie żyje. Przerażające było to, że najprawdopodobniej nie był niczego świadomy. Śmiertelnie niebezpieczne było także mówienie przez sen. Nie było sposobu, żeby się przed tym uchronić. W każdym razie Winston go nie znał. Wziął głęboki oddech i pisał dalej. Wszedłem za nią do bramy i dalej przez podwórko. Pozwoliłem poprowadzić się do kuchni w suterenie. Przy ścianie stało łóżko. Na stole lampa bardzo przyciemniona. Ona... Zacisnął zęby. Chciało mu się splunąć. Myśląc o kobiecie z sutereny, jednocześnie wspominał swoją żonę, Katrin. Winston był żonaty. W każdym razie dawniej był żonaty. Czyli chyba nadal, bo z tego co wiedział, jego żona nie umarła. Wydawało mu się, że znowu wdycha ciepły, duszny zapach tamtej kuchni. Zapach, na który składały się pluskwy, nieświeże ubrania i podłe, tanie perfumy. I który mimo wszystko był pociągający.
Ponieważ żadna partyjna kobieta nigdy nie używała perfum. Było to wręcz niewyobrażalne. Tylko prolki się perfumowały, a więc w jego umyśle tamten zapach jednoznacznie kojarzy, kojarzył się z kopulacją. Idąc wtedy z tamtą kobietą, poddawał się słabości pierwszy raz od jakichś dwóch lat. Zadawanie się z prostytutkami było oczywiście zakazane, ale tego rodzaju zakazy od czasu do czasu można było łamać. Wiązało się z tym rzecz jasna pewne ryzyko, jednak nieśmiertelne. Człowiek przyłapany z prostytutką mógł zostać skazany na pięć lat ciężkich robót, ale nie więcej, o ile nie stwierdzono inny, innych przewin. Jeśli zachowało się ostrożność, było to też po prostu łatwe. W biedniejszych dzielnicach roiło się od kobiet gotowych sprzedać swoje ciała. Niektóre można było kupić za butelkę ginu, które prolom nie wolno było pić. Po cichu partia w zasadzie sprzyjała prostytucji, bo dzięki niej instynkty, których nie udawało się całkiem wykorzenić, znajdowały ujście. Zwykła rozpusta nie miała większego znaczenia, o ile popełniano ją w ukryciu i bez radości. I wyłącznie z kobietami z poniżonej, znienawidzonej klasy. Swoboda seksualna pośród członków partii była natychmiast niewybaczalna. Natychmiast niewybaczalna. Ale też trudno sobie wyobrazić, że coś takiego mogłoby się w ogóle zdarzyć. Choć oskarżeni w wielkich czystkach zawsze się tego przyznawali. Celem partii było coś więcej niż tylko uniemożliwienie mężczyznom i kobietom tworzenia trudnych do kontrolowania więzi. Prawdziwą, niewypowiedzianą ambicją partii było odarcie aktu seksualnego z wszelkiej przyjemności. Nie tyle miłość była na celowniku, co erotyka, tak w małżeństwie, jak i poza nim. Wszystkie śluby między członkami partii musiały uzyskać akceptację komisji wyznaczonej specjalnie do tego celu. I choć tej zasady nigdy nie werbalizowano, pozwolenia nie otrzymywała para, u której dało się zaobserwować wzajemny pociąg fizyczny. Jedyną respektowaną motywacją dla małżeństwa było poczynanie dzieci w służbie partii. Akt seksualny należało traktować jako, jako nieco obrzydliwy, drobny zabieg, podobny do lewatywy. To także nie było nigdzie zapisane. Mimo to właśnie taką postawę wpajano członkom partii od dzieciństwa. Istniały nawet organizacje takie jak Młodzieżowa Liga Antyseksualna, promujące całkowitą abstynencję seksualną obu, obydwu płci. Według nich dzieci miałyby przychodzić na świat w wyniku sztucznego zapłodnienia.
Sztuza w nowomowie i być wychowany w instytutach, w instytucjach publicznych. Winston miał świadomość, że tej ostatniej propozycji nie traktuje się całkiem serio, ale pasowała do ogólnej partyjnej ideologii. Partia chciała zabić popęd seksualny, a jeśli nie dało się go zabić, to przynajmniej wypaczyć go i zohydzić. Nie wiedział po co, ale wydawało się to oczywiste. W przypadku kobiet wysiłki partii były w dużej mierze skuteczne. Znowu pomyślał o Katrinie. To już dziewięć, dziesięć, prawie jedenaście lat, odkąd się rozstali. Dziwnie, jakby rzadko o niej myślał. Czasem przez wiele dni z rzędu nie pamiętał, że kiedykolwiek był żonaty. Byli razem może piętnaście miesięcy. Partia nie pozwalała na rozwody, ale bezdzietne pary zachęcała do separacji. Katrin była wysoką, jasnowłosą dziewczyną o wyprostowanej postawie i pięknych ruchach. Miała odważną, orłą twarz, którą można by było określić jako szlachetną. Gdyby nie to, że absolutnie nic się za nią nie skrywało. Już na wczesnych etapach pożycia małżeńskiego Winston zrozumiał, że była najbardziej próżną, głupią i prostacką osobą, jaką kiedykolwiek spotkał, ale może po prostu z nikim innym nie był aż tak blisko. W jej głowie nie pojawiła się żadna myśl, nie będąca sloganem. Nie istniał absolutnie żaden idiotyzm, którego by nie przełknęła, jeśli usłyszałaby go od partii. Ludzka ścieżka dźwiękowa. Tak ją w myślach przezywał, ale dałby radę z nią żyć, gdyby nie jedna rzecz – seks. Kiedy próbował jej dotknąć, wzdragała się i drętwiała. Gdy ją obejmował, miał wrażenie, że tuli drewnianego manekina. Co najdziwniejsze, nawet kiedy go do siebie przyciskała, wydawało się, że jednocześnie z całej siły go odpycha. Za to wrażenie odpowiadała sztywność jej ciała, gdyż kobieta leżała z zamkniętymi oczami i ani nie walczyła, ani nie uczestniczyła w zbliżeniu miłosnym, tylko poddawała się. Te sytuacje były żenujące, a po pewnym czasie stały się po prostu nie do zniesienia. Ale nawet to Winston jakoś by wytrzymał, gdyby Katrin zgodziła się na życie w celibacie. O dziwo jednak to ona sprzeciwiała się takiemu rozwiązaniu. Uważała, że muszą, o ile to tylko możliwe, począć dziecko. Tak więc powtarzali to samo ćwiczenie regularnie raz na tydzień. Chyba że było to akurat niemożliwe. Przypominała mu o tym nad rano, jak o sprawie, którą trzeba załatwić wieczorem i o której nie wolno zapomnieć. Posługiwała się dwoma określeniami. Pierwsze to robienie dziecka, drugie wypełnienie obowiązków wobec partii.
Tak, naprawdę użyła tej frazy. Wkrótce Winston z coraz większą trwogą oczekiwał wyznaczonego dnia. Na szczęście Katrin nie zaszła w ciążę i dała wreszcie za wygraną, a wkrótce potem rozstali się. Winston cichutko westchnął, podniósł pióro i napisał. Rzuciła się na łóżko i natychmiast, bez żadnego wstępu, najbardziej wulgarnym, ohydnym gestem, jaki można sobie wyobrazić, zadarła spódnicę. Ja... Ujrzał siebie, stojącego w, w bladym świetle lampy i wdychającego woń pluskiew i tanich perfum, ogarniętego poczuciem klęski żalu, który nawet w tamtym momencie mieszał się ze wspomnieniem białego ciała Katrin. Na zawsze zamienionego w, w kawałek lodu przez hipnotyczną moc partii. Czemu za każdym razem musiało to przebiegać w ten sposób? Dlaczego nie mógł mieć swo- swojej kobiety zamiast tej ohydnej, powtarzającej się co parę lat szamotaniny? Ale prawdziwy romans był czymś niemal niewyobrażalnym. Wszystkie partyjne kobiety były do siebie podobne. Czystość seksualna, seksualną miały we krwi. Podobnie jak lojalność wobec partii. Implementowane od wczesnego dzieciństwa precyzyjne warunkowanie poprzez gry, zimne prysznice i bzdury wpajane im w szkole, w szkole, w szpiegach i lidze młodzieżowej. Poprzez wykłady, parady, piosenki, skandowanie haseł i muzykę wojskową. Wykorzeniało naturalne uczucia. Rozum podpowiadał mu, że musiały istnieć jakieś wyjątki, ale serce to nie wierzyło. Wszystkie były nie do zdobycia, zgodnie z wolą partii. Bardziej nawet niż poczuć miłość, pragnąłby rozbić ten pancerz cnoty, choćby tylko raz w życiu. Udany akt seksualny był buntem, pożądanie myślozbrodnią. Nawet rozbudzenie Katrin, gdyby się powiodło, byłoby czymś w rodzaju zakazanego romansu, choć była jego żoną. Musiał jednak dokończyć swoją relację. Pisał więc: podkręciłem lampę. Kiedy zobaczyłem ją w świetle, w półmroku pomieszczenia słabe światło lampy naftowej zdawało się bardzo jaskrawe. Dopiero teraz mógł przyjrzeć się tej kobiecie. Postąpił o krok naprzód i zamarł, przepełniony jednocześnie żądzą i trwogą. Był boleśnie nieświadom ryzyka, które podjął, przychodząc w to miejsce. Istniało spore prawdopodobieństwo, że jakiś patrol zatrzyma go. Kiedy będzie wychodził, niewykluczono, że już czekają za drzwiami. Miałby zatem wyjść bez zrobienia tego, po co wszedł?
Musiał to napisać, musiał to wyznać. Otóż w świetle zobaczył nagle, że ta kobieta jest stara. Jej twarz pokrywała warstwa makijażu, tak gruba, że wydawało się, iż skruszy się jak tekturowa maska. Zobaczył siwe pasma w jej włosach. Jednak najokropniejsze było to, że kiedy rozchyliła usta, odsłoniła tylko ciemną jamę. Nie miała zębów. Zapisał szybko, byle jakim pismem. Kiedy zobaczyłem ją w świetle, okazało się, że to stara, co najmniej pięćdziesięcioletnia kobieta. Zrobiłem to mimo wszystko. Znów przycisnął palce do oczu. Napisał to, ale nie przyniosło mu to ulgi. Terapia nie zadziałała. Dalej miał ochotę krzyknąć, krzyczeć i kląć.